Bogu Rodzicu Dziewico, Najświętsza Czysta Pani,
Oblubienico, raduj się.
Królowo Matko Dziewicza, Królowo ochronne z nami.
Oblubienico, raduj się.
Wywyższona ponad niebo, nad słońce rozświetlona.
Oblubienico, raduj się.
Radości chórów dziewczęcych, nad anioły wzniesiona.
Oblubienico, raduj się.
Kazanie maryjne. Ave, Ave, Ave Maryja. Ave, Ave, Ave Maryja. Matko, ja wielbię Cię, Matko, ja kocham Cię, o Matko, spójrz, pobłogosław wszystkie dzieci swe. Matko, ja wielbię Cię, Matko, ja kocham Cię, o Matko, spójrz, pobłogosław mnie. Tworzymy Armię Maryi, jesteśmy przy najnowszym orędziu Matki Bożej. Matka Boża zachęca nas do pełnienia jej woli, wymienia punkty, już mamy sześć za sobą. Co to znaczy pełnić wolę Matki Bożej na ziemi? Pierwszy omawiałem mówić różaniec, drugi koronkę do Bożego Miłosierdzia, trzecie nawiedzać Sanctissimum, czwarta post, wczoraj głośno o tym mówiłem. Piąte korzystać z sakramentów Kościoła. Szóste miłość i modlitwa, moi drodzy, do kapłanów, za kapłanów. I siódmy punkt. Zachowajmy cnotę. Moje dzieci, zachowajcie wierność w waszym postępowaniu. Niech w waszych sercach będzie to samo, co jest w waszych ustach.
Niech w waszych sercach będzie to samo, co jest w waszych ustach. Wszystko inne jest faryzejstwem, bardziej przystępny język to jest obłuda. Teologicznie służenie dwom panom. Demokratycznie za wszelką cenę szukanie kompromisu pomiędzy czynem a słowem. Niech wasze czyny, Matka Boża mówi, posiadają prawdziwość waszych słów. Potrzebuję waszych ofiar. Ale wielu z was odczytuje moje słowa jako prośby skierowanych do świętych i osób samotnych, które mają czasu wiele, by poświęcić się służbie Bożej. I tu jest bolesne, bo Matka Boża to mówi, że wielu przysłuchuje się tym kazaniom, orędziom, które u... pokazuje, ale niewielu chce iść tą drogą. Tu Matka Boża już nie patrzy na przestrzeń świata, tylko patrzy na naszą grupkę. Te kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy ludzi skupionych wokół tego okrętu, który się nazywa Pustelnia Niepokalanów. Że dzieci tu jest kiepsko, kapujecie? Gdyby te dwadzieścia tysięcy spośród nas podjęło to wyzwanie, to już jest Arka Noego, dzieci. To jest naród izraelski wędrujący po pustyni. Powtarzam wam to zdanie. Potrzebuję ofiar, ale wielu z was odczytuje moje prośby skierowane do świętych lub osób samotnych, które mają wiele czasu, aby się poświęcić służbie Bożej. Dzieci, to jest błędne myślenie. A najgłupsze, kiedy mówisz, jakże jak będę na rencie, to cię choroby chycą, grzbiet ci się pokrzywi i wtedy nic nie potrafisz. Tylko mówić o lekarstwach i o chorobach. Dlatego apeluję, to kazanie o armii Maryi nie jest dziś do całego świata, do tych kilkudziesięciu tysięcy, którzy mnie słuchacie. To jest do was. Ilu z was podjęło wysiłek reguły mariańskiej?
Około trzech tysięcy poszło reguł mariańskich. Z czego powiedzmy gorliwie wzięliście dwa, tysiąc kupiliście w darze dla kogoś. Teraz ilu z tych trzech tysięcy zaczyna to realizować? I tu jest Matce Bożej smutno. Bo Matka Boża chce, abyśmy się stali, ci, którzy usłyszeli te słowa, narzędziem jej planu. Matka Boża mówi, ależ nie. Kieruję moje prośby do wszystkich wierzących, od małych do starców, od samotnych do wielolet, wielodzietnych rodzin. Pamiętacie, kto było, co było w Niniwie? Kto ubrał worki pokutne? Kto podjął drogę ratunku? Starzy i młodzi, królowie i biedni, i jeszcze zwierzęta. Pościły. A my by chcieli, z księdzem się zgadzamy, ale to jest nie dla nas, bo to dla ludzi samotnych, którzy mają czas, no i dla świętych. A ty, baranku, kimże chcesz być? Nie wybieram wśród was głodnych, przepraszam, nie wybieram wśród was godnych i niegodnych. Pomóżcie mi. Proszę dla tych, którzy nie słucha, nie słyszą moich słów i pozostają uśpieni. Nie myślcie, że nas w Polsce słuchają miliony, że nasi miliardy. Więc te słowa są do was. I Matka Boża tu z niepokojem mówi to orędzie, mając świadomość z tymi, którzy te orędzia i te słowa usłyszeli. Macie problem, spotkawszy się ze Słowem Bożym, które mi Bóg kazał głosić. Będzie wam o wiele gorzej na sądzie niż tym, którzy nie słyszeli. I mnie to samo. I Matka Boża mówi konkretnie, jeśli tego nie uczynicie, nie podejmiecie tych kroków, nie podejmiemy, nie będą uratowani ci, którzy tych słów nie usłyszeli. Jeśli nie uzyskają od was pomocy, Maryja mówi, nie zdołam ich uratować.
Wzywam was wszystkich do szczerej modlitwy i pokuty. Złączcie swoje modlitwy i wszystkie wysiłki z moimi prośbami. Podłączajmy się do naszej Matki. Dziś kazanie pasyjne będzie również poświęcone jej. Panią Agatkę proszę, żeby ono było do cyklu ubiegłorocznego podłączane, bo mamy to okienko. Kazania pasyjne. Nie poddawajcie się walce. Prowadzę was do zwycięstwa. Ale moja armia nie może się składać z jednego oddziału walczącego i stu przysłuchujących się walce. Dzieci kiepsko. Jeden na stu z was to przyjmuje. Powtarzam, Matka Boża mówi. Moja armia nie może składać się z, od-, z jednego oddziału walczącego i stu przysłuchujących się walce. Powołuję was wszystkich do walki. Tu też można tłumaczyć, że to jest pochwała do naszego oddziału. Bo wielu się nam przysłuchuje, podziwia, uznają, doceniają odwagę. Błysnęli formą. Chodź do okopów. O, pada, wilgoć, krety gonią, a niech mysz przyjdzie polna, a jakiś taki większy robak. A jak nie będzie śniadania? A kiedy będzie chciała zrobić lunch, a wtedy będą działa strzelały? To musimy się dogadać drugą stroną. Kiedy jest jedzenie, to jedzenie. Kiedy pranie jest dział, to pranie. A kiedy ubikacja, to przerwa w strzelaniu. Powołuję was wszystkich do walki. Nie ociągajcie się w wypełnianiu moich próśb. Bo życie jest o wiele krótsze, niż się wam wydaje. Dopiero później czas się zatrzymuje. Wtedy już nie będą potrzebne zegary. Dziś pędzi, zostawiając wam zawsze niewiele czasu na pokutę i na nawrócenie. Jeśli chcecie <clears throat> przemienić Oblicze świata, jeśli chcecie dokonać czegoś wielkiego w waszym narodzie, przyłóżcie się całym sercem do wypełniania moich próśb. Moi kochani, Bóg przez Matkę Bożą pokazał swoją wolę, czego od nas chce w tej wielkiej bitwie. Nieprzypadkowo nakreślałem wam, że od dwa piętnastego będziemy się już przykładać. Będę wołał o poście, będę przypominał. Na tablicy pamiątkowej w dziękczynieniu napisem jest takie zdanie, nie? Zabrał mi przyjaciół świata, a dał mi przyjaciół ducha. Przyjaciół świata musiałem głaskać, by byli przy mnie, bo tam były profity. Przyjaciół ducha okładam równo. Zauważyliście, że nie oszczędzam. Całkowicie inna forma pasienia. Zawsze ci mówię, masz problem, nie zmienię mojego stanowiska. Jeśli mi było dane na ślubie Marty głosić kazania, widziałbym wynegliżowaną tu, to zacząłbym kazanie tak: kocham cię, Marto, ale za tą nagość zapłacisz kiedyś. Boga obrażasz. Za to ci przyjdzie zapłacić kiedyś w życiu. Cię bardzo kocham. Dzieci, to jak mnie na coś zapraszacie, bardzo uważajcie, że nie będę ci pięknie wyglądać, jak ty masz dotąd suknię, dzieci, dzieci. Lepiej mnie nie zapraszajcie. Publicznie zabiorę głos. Gawrysi powiedziałem, jeśli będziesz naga na ślubie i twoi goście, ja będę miał w kieszonkę, w kieszonce jabłka, jakakolwiek baba przyjdzie. Nic nie będę mówił, tylko będę brał jabłko z kieszeni i kroił jej kawałek jabłka. Każdej podawał do ust. I cis. Mnie nie interesuje wasza koncepcja świata. Nie styka was moja koncepcja, nie zapraszajcie. Nie pójdę tam, by zachowywać się jak proszę przed Bogiem. Bo widzę, z jaką przezornością Bóg mówi te słowa. Na początku formował mnie delikatnie, dzieci tak, tylko tak. Dziś jest bardzo wymagający.
By zyskać przyjaciół ducha, trzeba wyrwać z nich przyjaciół świata, wywalić. Myślałem wczoraj nad kazaniem do ukochanej Marty. Mówię, no miałem wczoraj myśl. Imię Marty, Marty są trudne. I wybrali to na imię Krzysztof. Ale i Krzysztofowie też wulkaniczni. Jak to, Boże, połączysz? W łasce jest wszystko możliwe, Ty możesz. Jeśli nie zanurzycie się w Bogu, nie ma szans połączyć Martę z Krzysztofem. Połączysz Elżbietę z Krzysztofem, to Elżbieta będzie zawsze wielkim cierpiętnikiem. Połączysz Wandę z Krzysztofem, Wanda zawsze będzie tłuczona i będzie cierpiętnikiem. To są te wszystkie wielkie misteria. Miłość was połączyła. Nie, nie, żądza was połączyła, dzieci. <laughs> Miłość. Przyszliście do miłości, aby się nauczyć dopiero miłości. Czyli to Bóg to wszystko przemienia. Więc przyłóżcie się z całym sercem do wypełniania moich próśb. Zacznijcie już dziś realizować moją wolę. Dzieci, muszę skrócić. Bierzemy się nie dwa lata, bierzemy się od dziś. Jak tylko te karteczki skończę, pozostałe, zaraz zaczynam drugi cykl Reguła Mariańska od nowa. Rozumiecie? Bo tam byłem głupszy niż ustawie, dziś już jest troszkę mądrzejszy, wy tak samo. By na podstawie tego kazania gryźć tamto zdanie po zdaniu. Dzieci nie ma. Nastawaj w porę i nie w porę. Repetycja jest mater studiorum. Wracaj, powtarzaj. Całą wieczność będziecie mogli odpoczywać. A teraz weźcie się do pracy i wprowadźcie życie <clears throat> moje wzniosłe postanowienia. Bo jeśli nie zrobicie tego od teraz, będziecie planować poprawę aż do śmierci i nigdy nie otrzymam od was tego, co zostało mi obiecane.
Montujemy w naszych systemach myślowych turbodopalacz. Nie na dwusuwach, turbodopalacz. Silniki typu samolotu, jakim lecieliśmy. Airbus, to to było, jak się nazywa ten, ten samolot. Cztery silniki, patrzę na wykaz prędkości. jeden H ponad, jeden przecinek jeden grzeje. Nie będziemy latali na kukuryźnikach, że cicho i nisko, to wysoko i szybko. Powtarzam jeszcze raz. Zacznijcie już dziś realizować moją wolę, mówi Matka Boża. Całą wieczność będziecie mogli odpoczywać, a teraz weźcie się do roboty, do pracy i wprowadźcie w życie swoje wzniosłe postanowienia. Bo jeśli nie zrobicie teraz tego, będziecie planować poprawę aż do śmierci i nigdy nie otrzymam od was tego, co zostało mi obiecane. Błogosławię wszystkie, wszystkich. Moje wasze, moje, przepraszam, moje wezwanie powinno być dla was zaszczytem. Tymczasem wielu z was ma nadzieję, że mówię to do kogoś innego. Ja bym wam powiedział do Chińczyków. Że tu nie mam Chińczyków przed sobą, czy Japończyków. Jeśli, cho- jeśli chociaż ci, którzy ślubowali mi miłość, wypełnią moją wolę, wówczas mogę już bardzo wiele dokonać. Przypominam wszystkim, dwudziestego, w okolicach dwudziestego siódmego września około dwudziestu tysięcy w ciągu miesiąca ślubowało Matce Bożej miłość. Do was te słowa mówię. Pamiętasz, jak w ręku miałeś kwiatek grzechyni? Świeczkę? Pamiętacie, jak klęczeliście przed i telewizorami, a później przez całe miesiące was tu wypominałem, w sensie, że przedstawiałem Matce Bożej. Matka Boża mówi, że ta grupa już jej wystarczy. Jeśli, jeśli chociaż ci, którzy ślubowali mi miłość, wypełnią moją wolę, wówczas będą już wiele dokonywać. Ale to dopiero początek zaczyn tego, czego pragnę uczynić dla ratowania ludzkości i światłości. Stąd Pana z wielką radością dziś witam. Pan chcesz to Matce Bożej ślubować, aleś Pan trafił w dychę na moc kazania. Przypominam więc, co Matka Boża od nas chce. Różaniec, koronkę do miłosierdzia, nawiedzanie Sanctissimum często, post, życie z sakramentami Kościoła, modlitwy za kapłanów i zachowajmy cnotę. Amen.